Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj na moim kanale będzie gościło pyszne danie. Danie włoskie, można powiedzieć. I to będą spaghetti, które nazywają się aglio olio. Jest to danie włoskie. Prosiliście mnie o to danie, dlatego chciałam Wam pokazać moją wersję, czy moją opcję, jak ja robię u siebie w domu. Daję paprykę, pepperoni, ale nie za bardzo ostrą, jedną. Jedną daję bardzo ostrą. Można dać dwie, trzy, nieostre, jak chcecie mieć więcej papryki. I oczywiście trzeba dać dużo czosnku, to znaczy ze 3-4 ząbki czosnku, na przykład na 300 gram makaronu. Do tego dojdzie też parę łyżek oliwy. Do tego dojdzie taka dobra garść natki pietruszki i to wszystko smażymy króciutko. W międzyczasie gotuje się makaron. Wlewamy troszeczkę wody, z dwie chochelki wody, tej gotującej się, do tego sosu, czy żeby zrobić ten sosik, a potem wkładamy już ten ugotowany makaron. Makaron gotujemy al dente, żeby nie był tak całkiem dogotowany. Ja będę gotowała z 7 minut. Po 7 minutach włożę na tą patelnię i to gotuję jeszcze z 2-3 minutki, żeby był smaczny, żeby się wymieszał. Do tego dania można dodać również parę pomidorków koktajlowych. To da taki fajny smak, ponieważ w przepisie to nie stoi w tym oryginalnym, ale dlaczego nie? Ja nawet włożę kawałeczek kiełbasy dla mojego domownika, jak ja mówię zawsze, żeby się najadł. Oczywiście moja porcja będzie bez. Będzie, można powiedzieć, oryginalna, czy prawie oryginalna. Na to danie, w sumie danie na życzenie widza, bardzo serdecznie Was zapraszam. I oczywiście, jeżeli Wam się danie spodoba, jak można prosić o suby, o łapki, o dzwoneczki, będę się bardzo cieszyła. Jeżeli macie ochotę na opcję z mięsem, mam już na moim kanale sos boloński, pomidorowy z mięsa mielonego. Mam również spaghetti carbonara, mam również spaghetti na kiełbasie. Coś pysznego, szybkie danie, dlatego zapraszam Was bardzo serdecznie na wszystkie opcje, można powiedzieć. Zajrzyjcie sobie na moje playlisty, porobiłam troszeczkę, posortowałam, żeście się nie pogubili w tych moich filmikach.
I wejdźcie i popatrzcie sobie przez te playlisty, co mam, jakie zupy, jakie sosy, jakie ciasta, jakie torty. Wszystko już znajdziecie posortowane. Teraz przejdę, pokażę Wam, jak ja robię to danie. Nastawiam sobie już wodę. Mam 3 litry wody i taką płaską łyżkę soli. W tym czasie, kiedy się ta woda gotuje, możecie sobie już pokroić, przygotować te składniki wszystkie. Patelnię również już przygotowałam. Ja tutaj mam spaghetti numer 5. One są cienkie, ale nie za cienkie. Te spaghetti ugotuję. Wezmę na 3 litry wody z 300 gram tych spaghetti. Tutaj mam pepperoni mix. Wzięłam sobie jedną ostrą, jedną wzięłam sobie łagodną i to teraz sobie pokroję. Tutaj mam pietruszkę natkę i też z tego wezmę sobie taką dobrą garść, około 20 gram i 4 duże ząbki czosnku. I biorę sobie z 1/3 tych spaghetti, wyciągnę. Możecie sobie odważyć, ale ja się nie przejmuję, jak mi zostanie. I teraz patrzę, ile minut te spaghetti muszą się gotować, ponieważ każde spaghetti gotuje się inaczej, jak również każdy makaron. Al dente w 9 minut pisze, czyli 9 minut się gotują, a ja już tak po 7 minutach tej wody wleję tutaj do smażonego i później włożę ten makaron. Nastawiłam spaghetti na 7 minut teraz. W międzyczasie wydłubię te pestki, żeby nie było za bardzo ostro, bo ona jest ostra. A więc jeżeli ostra, to jedna wystarczy. Jeżeli są na przykład słodkie, to możecie dać z 2, 3. O, bardzo ostra. O. Ale jak się to wymiesza z makaronem, to wszystko razem będzie superowe. I teraz kroję drobniutko, bardzo. Papryka gotowa. I teraz sobie kroję czosnek. Też na drobno. Podobnie jak papryka.
Teraz mam tutaj taką dobrą garść pietruszki zielonej. Ja kroję tą pietruszkę z korzonkami, ponieważ lepszy smak jest. Na bardzo drobno. 4-5 pomidorków. Nie należy do przepisu. Zapraszam Was bardzo serdecznie na moje przepisy. Mam już spaghetti bolognese, mam spaghetti na kiełbasie. Coś pysznego, również bardzo szybkie danie. I teraz tak, przechodzę szybko już do smażenia. Wlewam ze 3 łyżki oliwy. Raz, dwa. Oliwy sobie kupcie. Oliwa jest naprawdę bardzo fajna, przydatna, no i zdrowa, nie? I teraz najpierw co wrzucam, to to, żeby mi się ten czosnek nie spalił, to najpierw paprykę smażę. To ja teraz to wszystko zmniejszam już o połowę, żeby ten czosnek, który wrzucę, i papryka mi się nie spaliły. To już ładnie pachnie, naprawdę. Wrzucę część pietruszki, a na koniec można posypać jeszcze. Część pietruszki do posypania zostawię. A teraz już wrzucam zieloną natkę pietruszki. Ja wrzucę tutaj parę małych koktajlowych pomidorków, ale nie musicie, bo to nie należy do tego przepisu. I można powiedzieć, że już gotowe. Z pół łyżeczki pieprzu czarnego i mała łyżeczka soli. To, co ja tutaj jeszcze dam, to z łyżkę oliwy, bo mi tutaj na patelni jest dosyć sucho, a nie powinno być. Mieszam. Zmniejszyłam na 3, czyli o 2/3 jest zmniejszone. Teraz do tego wlewam 2 łyżki. Oczywiście musi mi się troszeczkę przestygnąć, żeby nie od razu gorące, tej wody z makaronu, 2 łyżki. Teraz możemy sobie to spróbować, jak smakuje, czy trzeba soli, czy czegoś jeszcze. Oj, to już jest dosyć smaczne, a więc to danie jest również dla wegetarian, nie? I teraz do tego wrzucamy ten makaron. On jest jeszcze al dente, jeszcze jest taki niedogotowany.
Lekko twardy, ale on sobie dojdzie. I już mieszamy i zaraz będzie gotowe. Z minutkę możemy jeszcze dwie poddusić. Próbujemy, czy nam czegoś jeszcze nie brakuje, to znaczy soli, pieprzu. Powiedziałabym, że jeszcze troszeczkę odrobinkę soli, bo ja mam łagodną. Ostre jest, ale jeszcze smak pieprzu nie zaszkodzi. Jest 1/3 łyżeczki. Ja Wam się powiem, pod koniec możemy sobie teraz dać tego sera.
I proszę zobaczyć, jak się szybciutko ten ser roztopił. Czy nam przypadnie do gustu, nie wiem, ale opcja na życzenie. Życzę smacznego. Zapraszam na mój kanał, na moje playlisty, poszukajcie sobie szybciutko danego dania i życzę smacznego.
Teraz przykładam już na miskę, czy do miski jakiejś, czy porcjuję. To jest opcja bez kiełbasy. A jeżeli macie kogoś, że lubi kiełbasę, mieszacie z kiełbasą. Możemy posypać serem, żeby na koniec jeszcze troszeczkę popieprzyć i gotowe. I to jest ta opcja nowa moja, już kolejna opcja na to spaghetti. Zapraszam do zrobienia bez mięsa, bez kiełbasy. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. I oczywiście, jak można prosić o suby, o łapki, będę się bardzo cieszyła. Teraz na ten czas letni naprawdę coś pysznego, szybkie danie, a więc naprawdę zapraszam. Pyszne już troszeczkę zjadłam, ale pomyślałam sobie, że muszę Wam pokazać, że smakuje. Naprawdę superowe.